Poezja Turków zaczyna się w Anatolii w wieku dwunastym, trzynastym. To była poezja mistyczna, poezja klasztorna, religijna. Potem rozwija się poezja dywanowa, czyli klasyczna, trudna, egalitarna, taka dla ludzi, no, dosyć hermetyczna, zamknięta literatura, pisana w języku dzisiaj raczej nieczytelnym dla współczesnego czytelnika, w języku osmańskim, z dużą naleciałością zapożyczeń arabskich, perskich, ze składnią perską. W wieku dziewiętnastym następuje europeizacja w Turcji, w różnych dziedzinach życia i między innymi też w literaturze. Okres ten nazywa się Tanzimat Edebiyatı, Tanzimat Dönemi. W tym okresie poeci tureccy, pisarze zaczynają czerpać wzory z literatury europejskiej. Moda jest przede wszystkim na literaturę francuską, w mniejszym stopniu na angielską. Zaczynają się pojawiać przekłady z tych literatur na język osmański, turecki. I w ten sposób dochodzimy do początku wieku dwudziestego, kiedy to rozwija się w pozytywnym znaczeniu nacjonalizm turecki i ten nacjonalizm znajduje odbicie także w literaturze, w poezji.
Şiir, bütün devirlerde Türkçenin görkemli zenginliğini yansıtmış, Türkçe edebiyatın hem en yaygın hem de Türk halkının hemen her dönem büyük bir kesiminin ilgi duyduğu bir edebiyat türü olmuştur.
Poezja w, dla Turków była, zawsze potrafiła przekazać najważniejsze istoty dla wszystkich okresów, różnie, również ukazywała bogactwo danych okresów. Była również w literaturze najbar-, najszerzej rozwiniętym rodzajem literackim i ukazywała, znaczy była w sposób bardzo powszechny i lubiany przez społeczeństwo tureckie.
Okuma yazma bilmeyen Anadolu kadın ve erkeklerinin hayatın türlü hallerinde söyledikleri mani, türkü ve ağıtlardan, Tanrı'ya kavuşmaya ulaşmanın yollarını aradıkları deyişlere uzanan geniş bir düzlemde şiir, Türk halkını bulabileceğimiz doğru kaynaklardan biri olmak yanında her dönem yetiştirmiş bir geleneğe sahiptir.
Poezja turecka w każdym okresie posiadała bardzo znanych po-, poetów i kobiety oraz mężczyźni w Anatolii, którzy nie potrafili pisać ani czytać, w swoich, w różnych momentach swojego życia uz-, wykorzystywali różne rodzaje poezji typu mani, türkü ve ağıtlar. Mani jest to kołysanka, türkü pieśń, pieśni ludowe, a ağıtlar to są pieśni żałobne. I dzięki tym rodzajom poezji, które wykorzystywali nieświadomie, łączyli się z Bogiem i w tym sposobem też był to rodzaj filozofii, którą wykorzystywali na co dzień.
Jestem pośród czasu.
Ani nie jestem pośród czasu, ani też całkiem poza nim. Płynę w jednorodnym prądzie niepodzielnych, szerokich chwil. Wszystkie kształty jakby uśpione, dziwnym kolorem widzianym w snach. I nawet liście niesione wiatrem nie są tak lekkie jak ja. Moja głowa, przepastny młyn, co mieli bezdenną ciszę. Moje serce szczęśliwym u celu, nagim, obdartym derwiszem. Czuję świat, którego korzenie wrosły we mnie dzikim winem. W błękitnym, niebiańskim świetle unoszę się, płynę, płynę.
Ama değerli sanatçımızın vurgusunu veremeyebilirim.
Chciałbym w tym momencie przeczytać w języku tureckim ten sam wiersz, jednak wydaje mi się, że nie będę w stanie e, tak ładnie go wyrecytować jak...
Ne içindeyim zamanın, ne de büsbütün dışında. Yekpare geniş bir anın parçalanmış akışında. Bir garip rüya rengiyle uyuşmuş gibi her şekil. Rüzgarda uçan tüy bile benim kadar hafif değil. Başım sükûtu öğüten uçsuz bucaksız değirmen. İçim muradıma ermiş, abasız postsuz bir derviş. Kökü bende bir sarmaşık olmuş dünya sezmekteyim. Mavi, masmavi bir gök ortasında yüzmekteyim. Bugünün Türk şiirine baktığımızda çok sesli, çok kültürlü Anadolu kültürünün bütün renklerini yansıtan bu çoğul söylem zenginliğinin var ettiği ortamda çok sayıda yeni adın şi- şiir okyanusuna eklendiğini söyleyebilirim.
Należałoby tu wspomnieć, że wiersz, poezja współczesna turecka czerpie z wielu, z wielokulturowości Anatolii i dzięki temu, dzięki tej wielokulturowości jest tak bujna i tak bogata w swoich tworach.
Bu büyük okyanusta herhalde bir damla olarak da kendimi sayabilirim.
I w tym bogatym oceanie również ja myślę, że mogę zaliczyć się do kropli tej ocea- tego oceanu.
Ostateczna pora roku. Masz rację. Powiesiłem i siebie, i sznur. Wydłużyłem się. Byliśmy dziećmi. Pamiętam, jak rosłem wraz z moim cieniem i bałem się, gdy cień się skracał.
Nie mogę pojąć, dlaczego kazano mi szarpać jabłko zębami. Urodziłem się w zimie, więc jestem syty śniegiem. Znam też i ciepło, ale nie wypuszczam się w morze. Znam miejsca, w których zaciemnia się lampy i strażników grzejących się iskrami wojennych pogłosek. Lubiłem progi domów. Zbierałem bilety kolejowe, znałem na pamięć trasy autobusów. Potem chyłkiem przemykałem korytarzami. Dostrzegały mnie tylko kobiety, którym otworzono oczy. Ilekroć kochałem, raniono mnie w bezwstydne noce. Obczyzna była wszędzie. Uciekłem z domu w godzinie, gdy wiatr całował brzeg morza. Ulice poznały mą twarz, która nie zdradza daty urodzenia. I to dlatego tylko kobiety pytają o mój znak zodiaku, a prawdę znają tylko banki, których jestem dłużnikiem. Niewiele jest zdjęć opowiadających moje historie. Gdy próbuję je sobie przypomnieć, moja pamięć wariuje. Ileż jest dziewcząt, które zmieniły imiona, bawią się w doktora, zaszyte w bulwarowych kawiarniach. Mojego imienia nigdy nie podkreślono. Co więcej, przekreślono je. I tak pokochałem ostateczną z pór roku. A wiosna przyszła do mnie.
Sonuncu bahar. Haklısın, ipi kendimle astım, boyum uzadı. Çocuktuk, gölgem yayıldıkça büyüdüğümü, küçüldükçe korktuğumu hatırladım da ısırarak elma yemeye niçin alıştırıldığımı anladım. Soğuğa doğmuştum, kara doymuşluğum ondan. Kaç çeşit sıcak vardır bilirim, yüzemem açık denizlerde ama. Lambaların karartıldığı iklimler bilirim bir de, harp söylentileri ışıklarla oynayan bekçiler.
Eşiğin dışında olmaktan hoşlandım. Tren biletleri biriktirdim, otobüs seferlerini ezberledim böylece. Bunca seyyarlığımın ardında usulca koridorlar geçtim de göz bağı çözülmüş perilere yakalandım. Sevdikçe yaralandım arsız akşamlarda. Çoğalan gurbetim oldu. Rüzgarın kıyıyı öptüğü saatler kaçtım evden. Suretim sokaklar eskitti, doğduğum günden habersiz. Bundan olacak. Bir tek kadınlar merak ediyor burcumu. Doğrusunu borçlandığım bankalar biliyor nedense. Hikayeleri benimle anlatılan pek az resmim vardır. Anımsamak isteyince kurtları dökülür belleğin. Şimdi bulvar kafelerine sığmış tabip hikayeleri anlatan, adını Pınar diye değiştiren ne çok Songül var oysa. Altyazı hiç yazılmadı adıma, üstü çizik zaten. Mevsimlerden sonuncusunu sevdim. Baharım erken açtı böylece. Saygılarımla.